1 sierpnia 1944 roku. Po 5 dniach oczekiwania w napięciu na rozpoczęcie walki przeciwko Niemcom, rankiem po godzinie 7 łączniczki alarmowe otrzymują rozkaz komendanta Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej, pułkownika Antoniego Chruściela o ustaleniu godziny W na godzinę 17. W końcowych uwagach przed godziną W zawarł on apel.
Pełnomocnik rządu wzywa do zrywu ludność stolicy. Od tego zrywu nie ma cofnięcia się. Wszystko zostało postawione na jedną kartę. Zagrzać do walki oziębłych i niewierzących w powodzenie. Występujemy do walki dokładnie po 4 latach i 11 miesiącach od dnia agresji. Powodzenia życzę w świętej i słusznej sprawie.
Wobec klęsk wojsk niemieckich na froncie wschodnim dowództwo Komendy Głównej Armii Krajowej rozważa rozpoczęcie walk o Warszawę. Dodatkowo, wobec informacji o nadciągających oddziałach sowieckich, decyzja o wybuchu powstania nie należy do łatwych. Powstańcze oddziały mają kilka godzin na wydobycie ze skrytek uzbrojenia, którego ilość jest wręcz opłakana. Szacuje się, że co 10. powstaniec dysponuje bronią. Do walki stają wobec dobrze uzbrojonym i zaprawionym w boju oddziałom niemieckim, które mają do dyspozycji artylerię, jednostki pancerne oraz lotnictwo. Pierwsze starcia rozpoczynają się około godziny 14 na Żoliborzu nieopodal placu Wilsona. Powstańcy zajmują hotel Victoria przy ulicy Jasnej, gdzie zaczyna działać sztab Okręgu Warszawskiego Armii Krajowej. Udaje się zdobyć także magazyn mundurów i żywności na Stawkach, gdzie żołnierze KDW Armii Krajowej przyjmują mundury należące do Waffen-SS, tak zwane panterki. Z ważniejszych obiektów Armia Krajowa zajmuje Prudential na placu Napoleona oraz budynek dyrekcji kolei przytargowej na Pradze. Na Starym Mieście powstańcom udaje się wyprzeć nieprzyjaciela i rozlokować swoje siły w zwartej zabudowie. Niestety, pod kontrolą Niemców wciąż pozostają obiekty wojskowe, mosty na Wiśle, dworce kolejowe czy lotniska. Na niekorzyść powstańców działa również brak łączności między walczącymi oddziałami, co skutkuje ich wycofaniem się z Mokotowa, Woli, Ochoty i Żoliborza do podwarszawskich lasów. Rozpoczyna się trwająca 63 dni wspólna walka żołnierzy podziemia i mieszkańców Warszawy, czego symbolem będą między innymi wznoszone barykady, umocnienia i rowy przeciwczołgowe. 1 sierpnia straty po stronie polskiej wynoszą 2000 żołnierzy i 500 po stronie niemieckiej.